Wiosna sprzyja odchudzaniu. Chcemy zmieścić się w ulubioną sukienkę, ale być może masz już jakieś przykre doświadczenia, jakiś może znany Ci jest scenariusz, że jesteś na diecie, przestrzegasz restrykcyjnych reguł, pięknie chudniesz, ale już po krótkim czasie waga wraca do tej sprzed diety. I najczęściej przyczyną takiego scenariusza są konflikty emocjonalne, które tkwią w nas. Te konflikty są zupełnie nieuświadomione. Ale nasze ciało poprzez przyrost tkanki tłuszczowej wysyła jakiś komunikat do świata zewnętrznego. Na przykład zauważ mnie, doceń mnie, zobacz, że ja jestem. Albo bój się mnie, jestem potężną i groźną kobietą. O tych i jeszcze kilku innych konfliktach z punktu widzenia biologii totalnej, psychobiologii będę mówiła podczas wtorkowego webinaru, na który serdecznie Cię zapraszam. YouTube Akademia Kobiecego Sukcesu, wtorek, godzina 20.